Najbardziej to ja że jesteście.
Paruwa.
Co?
No do gówniana przychodzi do ciebie.
Dobra, trudno. Dzisiaj będziemy sprzątać w moim pokoju. Moim pokoju. Moim pokoju. W pokoju moim. Będziemy sprzątać w moim pokoju. Pokoju, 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 pokoju moim będziemy sprzątać. Dobra. Zapraszam do oglądania. Już wiem. Ogólnie to będziemy sprzątać na moim biurku. I tu, tu, gdzieś tam i tu. No i jeszcze ziemi. Mam straszny bałagan. Więc patrzcie teraz na to. Szybko to posprzątam. Tadam! A teraz tu. Tadam! Dobra. Nie zadziałało coś na moje słuchawki, więc położę tutaj. No i teraz tu. Tadam! I teraz tutaj. Tu, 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 tu. Mam posprzątany pokój. A.
Byś sobie lustro wytarła.
Dy, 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 dy. Mam ogarnięty stolik. Kleić. Tada! Szybcio. Skaczemy. Dobra, to teraz ogarniemy tam. Ale potrzebna mi światełko. No i tam mamy ostry bałagan, więc znów zrobimy czary mary. Tada! Dobrze, za chwilę się... O Boże. Dobra. Proszę! Dobra. A. Hopa. Dzisiaj... To jest dzisiaj już koniec filmu.
Natalia, bo robisz cały czas.